Kiedy bardzo zależy ci na tym, by pamiętać o czymś naprawdę ważnym, to co robisz, by to zapamiętać? Możesz, możesz powiedzieć sobie parę razy: muszę to zapamiętać, muszę to zapamiętać. Możesz też poprosić kogoś bliskiego, na przykład mamę, by pomogła ci to zapamiętać. Możesz też napisać to sobie na karteczce i zostawić ją w widocznym miejscu. Wszyscy mamy swoje sposoby na zapamiętywanie różnych, ważnych rzeczy. Nasza dzisiejsza historia jest o, właśnie o zapamiętywaniu. Pan Jezus chciał, żeby jego uczniowie zapamiętali coś niezwykle ważnego.
Ostatni dzień, który Jezus spędził na ziemi ze swoimi uczniami, zanim został ukrzyżowany, był jednocześnie pierwszym dniem święta Paschy. Pascha to bardzo ważne święto dla Żydów. To czas, w którym lud Boży, Żydzi, wspominają moment, kiedy Bóg ich ocalił i wyzwolił z niewoli egipskiej.
Podczas pierwszej Paschy, gdy Żydzi byli jeszcze niewolnikami w Egipcie, Bóg polecił swojemu ludowi, aby poświęcili baranka, a jego krwią zrobili znak na drzwiach swoich domów i w nich pozostali, by wspólnie zjeść uroczystą kolację. Gdy anioł śmierci posłany przez Boga przechadzał się po Egipcie, widząc znak z krwi baranka na drzwiach Izraelitów, omijał te domy, a ich mieszkańcy byli bezpieczni. Następnego dnia Bóg wyprowadził Izraelitów z Egiptu i tym samym uwolnił ich z niewoli egipskiej.
Święto Paschy jest do dziś bardzo ważnym świętem żydowskim. Co roku wielu Żydów przybywa do Jerozolimy, by celebrować Paschę. Również Pan Jezus udawał się ze swoimi uczniami do Jerozolimy na to święto. Tam polecił Piotrowi i Janowi, by przygotowali uroczystą kolację paschalną w pokoju na piętrze.
A gdy wszystko było gotowe, a gdy wszystko było gotowe, Jezus oraz pozostali uczniowie dołączyli do Piotra i Jana.
Uczniowie i Pan Jezus wspólnie wspominali wyjście Izraelitów z Egiptu, spożywając uroczystą wieczerzę paschalną. Ale ta ostatnia wieczerza była wyjątkowa. Także dlatego, że Jezus chciał, aby uczniowie dowiedzieli się o czymś niezwykle ważnym.
Po tym, jak zjedli to, co mieli do jedzenia, Jezus wziął do ręki specjalny chleb paschalny. Pobłogosławił, połamał i podał uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje, tak róbcie, by o mnie zawsze pamiętać.
Potem wziął do ręki kielich ze specjalnym winem paschalnym. Podziękował Bogu i podawał go uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie wszyscy. Ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która się za was wylewa na odpuszczenie grzechów. To czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Jezus powiedział: tak pijcie, by o mnie na zawsze pamiętać.
Gdy ostatnia wieczerza dobiegała końca, Jezus powiedział uczniom jeszcze wiele innych ważnych rzeczy. Powiedział im, że niedługo zostanie aresztowany oraz że umrze na krzyżu. Nie będzie go z nimi na ziemi, ale nie pozostawi ich samych. Pośle im Ducha Świętego, aby był z nimi i by pomagał im o nim pamiętać. Rzeczywiście, chwilę później w nocy Jezus został aresztowany i zabrany daleko od uczniów.
Następnego dnia, w piątek, Jezus został przybity do krzyża, gdzie zmarł. Uczniowie byli bardzo smutni, bo Jezusa już nie było z nimi, ale trzy dni później Bóg wzbudził Jezusa z martwych.
I wtedy uczniowie przypomnieli sobie słowa Jezusa, że ich rozpacz i smutek zamienią się w radość. Jakiś czas później Jezus wstąpił do nieba.
Ale tak jak obiecał, posłał Ducha Świętego, by był z uczniami i by był także z nami i żył w nas. Duch Święty pomagał pamiętać uczniom o ostatniej wieczerzy, o łamaniu chleba, które przypomina o zranionym i złamanym ciele Chrystusa, o kielichu z winem, które przypomina o przelanej krwi Chrystusa za nasze grzechy i winy.
Dzięki mocy Ducha Świętego uczniowie powiedzieli innym ludziom o Jezusie, o chlebie i o kielichu z winem.
A oni powiedzieli innym o Jezusie, o chlebie i winie, o Jego wielkiej miłości względem każdego człowieka. Od tamtego czasu, gdy Jezus po raz pierwszy podzielił się z uczniami chlebem i winem, podczas ostatniej wieczerzy chrześcijanie na całym świecie mówią innym o chlebie i winie. I odtąd na każdym kontynencie, czy to w ogromnym kościele, czy w małej chacie z gliny, chrześcijanie spotykają się razem, by wspólnie spożywać chleb i pić wino, ciało i krew Jezusa. Podczas ostatniej wieczerzy, zwanej także komunią, Eucharystią lub sakramentem ołtarza.
W niektórych kościołach chleb i wino podawane są oddzielnie. W niektórych chleb maczany jest w winie, a w jeszcze innych podawany jest jedynie sam chleb. W naszym kościele chleb i wino podawane są oddzielnie, lecz najważniejsze jest to, żeby pamiętać o ciele i krwi Chrystusa, o miłości Boga do nas.
Ta historia jest tak ważna, że aż trzech ewangelistów, Mateusz, Marek, Łukasz, spisując tę historię, opisało ze szczegółami to, co wydarzyło się na ostatniej wieczerzy.
A gdy nadeszła pora, zajął miejsce przy stole, a apostołowie z nim. I rzekł do nich: gorąco pragnąłem spożyć tę wieczerzę paschalną z wami przed moją męką. Powiadam wam bowiem, iż nie będę już jej spożywał, aż nastąpi spełnienie w Królestwie Bożym. I wziąwszy kielich i podziękowawszy, rzekł: weźcie go i rozdzielcie między sobą. Powiadam wam bowiem, iż odtąd nie będę pił z owocu winorośli, aż przyjdzie Królestwo Boże. I wziąwszy chleb i podziękowawszy, łamał i dawał im, mówiąc: to jest ciało moje, które się za was daje, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich, gdy było po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która się za was wylewa.
Zastanawiam się, co ty najlepiej zapamiętałeś z tej historii.
Ja myślę, że wartym zapamiętania jest to, że Jezus oddał za nas życie na krzyżu.
Zastanawiam się, co jeszcze innego uczniowie mogli zapamiętać o Panu Jezusie.
Jeszcze mogli uczniowie innego zapamiętać o Panu Jezusie. <laughs> Myślałam, że może do kogoś podejdziesz, do kogoś z rodziny, ale bardzo miło, Karolinko. Myślę, że dla uczniów to było w ogóle ważne wydarzenie, no bo oni świętowali wieczerzę paschalną, ale to jak Pan Jezus mówił o swojej męce i śmierci, to musiało być dla nich, dla nich takim szokiem.
Zastanawiam się, o czym ty myślisz, gdy jesz chleb i pijesz wino podczas sakramentu ołtarza.
Ja, ja osobiście myślę, że, że, to, że to dla mnie, że to, to jest właśnie aktualne dzisiaj, kiedy właśnie przystępuję do komunii.
Zastanawiam się, co podobało ci się najbardziej w tej historii. Może pan ksiądz odpowiedzieć?
Jeszcze raz pytanie?
Co się panu najbardziej podobało w tej historii?
No głównie to, że to jest pamiątka Paschy i że jak przyjmiemy ten chleb i wino, że są nam grzechy odpuszczone. Dzięki.